Rozmowa poranka.
Gościem rozmowy poranka są dr Aniela Kucharska z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, która jest kuratorką Tygodnia Trzech Kultur, i dr Cecylia Tatoj, jego producentka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, witamy serdecznie.
Tydzień Trzech Kultur, czyli muzułmańsko-żydowsko-chrześcijański. Skąd w ogóle taki pomysł?
Po pierwsze chciałam powiedzieć, że obydwie jesteśmy właśnie hispanistkami i fascynuje nas kultura i historia Hiszpanii. I za panowania króla Alfonsa X Mądrego w Hiszpanii w wieku XIII te wszystkie trzy kultury współistniały i działały razem na rzecz nauki. Różne grupy naukowców, badaczy właśnie pracowały tutaj pod, że tak powiem, kierownictwem Alfonsa X Mądrego. W związku z tym pomysł zrodził się, aby przenieść te Toledo z XIII wieku do Katowic w związku z Europejskim Miastem Nauki 2024.
Gdzie Toledo, gdzie Katowice? Bo pewnie wielu osobom wydaje się to pomysł niesamowity, ale trochę, nie wiem, czy utopijny, przenieść to współistnienie stamtąd na dzisiejszy grunt.
Chciałyśmy także pokazać, że Katowice w dniu dzisiejszym już są wielokulturowe. Mamy społeczność oczywiście chrześcijańską, ale nie są to tylko katolicy, ale także protestanci, także bardzo spora grupa ludzi z Ukrainy, którzy niekoniecznie są katolikami. Natomiast także mamy bardzo dużą społeczność muzułmanów, ponad 1000 osób w województwie śląskim wyznaje tą wiarę. I także społeczność żydowską. W związku z tym nasze dążenie było do tego, żeby to pokazać. To nie jest tak, że my już po prostu współistniejemy, tylko trzeba to pokazać, zrozumieć i spróbować po prostu z tego czerpać.
A czy my w ogóle zwracamy na to uwagę na co dzień, że żyjemy w mieście, które jest wielokulturowe?
Ja myślę, że są pewne wydarzenia, które łączą te trzy kultury. Chociażby takim wydarzeniem jest coroczny kalendarz, wydawany właśnie kalendarz trzech religii, gdzie te wszystkie religie się łączą. Są różnego typu spotkania, gdzie mamy okazję wysłuchać debat, aczkolwiek myślę, że nie są może tak rozreklamowane jeszcze do tej pory. Dlatego ten Tydzień Trzech Kultur jest też okazją do połączenia tego wszystkiego w ramach Europejskiego Miasta Nauki i zaprezentowania właśnie z każdej strony, nie tylko pod kątem właśnie wykładów, debat, ale też takim kątem troszeczkę może kulinarnym, rozrywkowym, także z każdej perspektywy.
Chciałybyśmy też jeszcze pokazać pewne miejsca, do których przeciętny tutaj mieszkaniec naszego województwa nie dociera, a przecież tuż obok nas.
Bo nie wie na przykład, że takie miejsce istnieje.
Albo na przykład nigdy nie był w środku, na przykład kościół przy ulicy Warszawskiej.
Kościół ewangelicki i w środę odbędzie się tam właśnie koncert chórów ewangelickich i chociażby gry na bandurze, takim tradycyjnym ludowym instrumencie ukraińskim, gdzie zagra pani Maria Iwanicka.
Mamy też cmentarz żydowski przy ulicy Kozielskiej. Wiele osób mówi, że gdzieś tam zaglądało przez płot i chciałoby wejść, więc też mamy spotkanie na cmentarzu. Można wejść, zobaczyć cmentarz żydowski. Można pojechać do Będzina, do Bramy Zuckermana, także zobaczyć to miejsce oraz fundację muzułmańską.
Tak, gdzie odbędą się chociażby warsztaty z języka arabskiego, podzielone na kilka grup wiekowych. I tutaj te warsztaty języka kaligrafii arabskiej odbędą się wraz z warsztatami parzenia kawy arabskiej, degustacją tej kawy i daktylami pysznymi, także zachęcamy.
No właśnie, pani tutaj mówi, że niektóre osoby przyznają, że cmentarz żydowski, no to obserwują, ale przez płot, przez ogrodzenie. W jakim my nastawieniu dzisiaj żyjemy do innych kultur? No bo w XIII wieku to była tolerancja religijna i przenikanie się tych kultur, czerpanie z ich dobrobytu. A jak jest dzisiaj?
Ja myślę, że obecnie Katowice bardzo się zmieniają. Są miastem wielokulturowym, mamy coraz więcej przyjezdnych osób, ale też coraz więcej, tutaj mam na myśli obcokrajowców. I zdecydowanie jesteśmy coraz bardziej otwarci, pomocni i to widać, to słyszymy również od naszych studentów, którzy do nas przyjeżdżają i są bardzo pozytywnie nastawieni do Katowic. Bardzo im się nasze miasto podoba.
Trzeba dodać, że obie jesteśmy koordynatorkami Erasmusa. Zajmujemy się na co dzień.
Czyli macie doświadczenie.
Mamy doświadczenie. Hiszpanie uwielbiają w ogóle Polskę, więc Hiszpanie przyjeżdżają tu z chęcią. Ale z drugiej strony też chcemy powiedzieć, że coraz częściej mieszkańcy naszego regionu zaczynają interesować się prawdziwą historią Śląska. Idą do korzeni i właśnie chcą zobaczyć takie miejsca jak cmentarz żydowski. Chcą posłuchać po prostu, skąd to się wzięło, dlaczego ten cmentarz żydowski jest, czy są jacyś Żydzi jeszcze w Katowicach. I właśnie po to robimy to spotkanie, żeby otworzyć się nie tylko na historię Hiszpanii, tylko na całą historię, na naszą własną historię, żeby zobaczyć, że przecież z czegoś czerpiemy, przypomnieć sobie, jakie były korzenie Katowic.
Bo często jesteśmy oceniani, że jesteśmy nietolerancyjni, a może to po prostu lęk, niewiedza.
Dokładnie. Myślę, że tą niewiedzę właśnie tutaj, takie stereotypy będą mogły rozwiać chociażby nasze wspaniałe debaty. Piątkowa debata w gronie troszeczkę męskim, tak to nazwijmy, która właśnie będzie przedstawiciel każdego wyznania w tej debacie, poprowadzi ją filozof. I niedzielna debata, w której wezmą udział kobiety i poprowadzi właśnie ją pani doktor Tatoj.
Tak, zapraszam wszystkich serdecznie na Uniwersytet Śląski, Wydział Humanistyczny, ulica Uniwersytecka 4 w Katowicach. Tam mamy spotkanie z trzema kobietami, przedstawicielkami trzech kultur.
Panią przedstawicielkę Żydów, przedstawicielkę chrześcijan, tutaj akurat w tym wypadku katolików oraz muzułmankę. Będziemy rozmawiać o tym, co nas dzieli, ale przede wszystkim będziemy szukać wspólnych wykładników. Zobaczymy, czy kobieta rzeczywiście aż tak jest różnie postrzegana w tych trzech kulturach, czy może po prostu bazujemy na stereotypach, myśląc o muzułmanach, myśląc o Żydach, a może po prostu jesteśmy wspólnie takimi samymi kobietami wszędzie i takimi samymi mężczyznami wszędzie, we wszystkich kulturach.
Na stereotypach. Mamy takie same pragnienia, marzenia, cele w życiu bardzo często, prawda? O tym się nie myśli.
Dokładnie. I działamy razem właśnie tutaj na rzecz nauki, na rzecz pokoju, żeby to wszystko połączyć. Ale nie zapomnijmy, że mamy również zajęcia przewidziane dla dzieci.
No właśnie, opowiedzmy może o tym programie, jak on wygląda, bo wiemy, że chcecie obalić stereotypy, to po pierwsze, ale przybliżyć tę kulturę, pokazać, że jesteśmy wielokulturowym miastem, no to na co mogą liczyć mieszkańcy i nie tylko.
Tak, ponieważ zajmujemy się na co dzień językiem, jesteśmy doktorkami językoznawstwa, w związku z tym rozpoczynamy od spotkania z językiem, czyli pierwszy dzień, poniedziałek 26 lutego, jest to spotkanie z językiem arabskim i to zarówno dla dzieci, dla młodzieży, jak i dla dorosłych. Będziemy mówić o tym języku i o kulturze związanej z językiem arabskim. Drugi dzień z kolei do Kato Corner zapraszamy młodzież i będziemy mówić o języku hebrajskim. To jest niesamowicie fascynujący język, o którym będzie nam opowiadał ksiądz profesor Adam Malina. I będziemy także mówić o Wzgórzu Moria, czyli miejscu świętym dla trzech religii. Wyjaśnimy, dlaczego ono jest święte. Pani profesor Katarzyna Kwapisz-Osadnik wyjaśni, skąd to się wzięło i dlaczego każda z trzech religii uważa, że to jest jej najważniejsze miejsce na ziemi. We wtorek, ponieważ wtorek jest poświęcony Żydom, jeszcze po południu mamy spotkanie w Bibliotece Śląskiej. Będzie to promocja książki Nie damy się wysiedlić o żydowskim ruchu oporu w Zagłębiu Dąbrowskim. W związku z tym znowu wracamy do korzeni, czyli Żydzi na naszym terenie, tutaj Śląsk, Zagłębie, bardzo serdecznie zapraszamy. Natomiast środa już jest dedykowana znowu chrześcijanom, ale nie tylko katolikom, ale właśnie spotykamy się w Kościele Zmartwychwstania Pańskiego, parafii ewangelicko-augsburskiej przy ulicy Warszawskiej w Katowicach. Drzwi kościoła stoją dla nas otworem, nie trzeba się zapisywać. Wszystkich serdecznie zapraszamy na koncert dwóch chórów oraz właśnie gry na bandurze, o której mówiła tutaj moja koleżanka przed chwilą.
To co jeszcze?
W czwartek natomiast troszeczkę luźniej, czyli zapraszamy Państwa do kina Rialto. Najpierw krótki wykład z Jerozolimy do Paryża, taki wstęp, a następnie film Notre Dame płonie. Czyli tutaj dla całych rodzin można powiedzieć, że można się wybrać w czwartek do kina. W czwartek również mamy warsztaty z ceramiki dla osób dorosłych, które odbędą się w Pałacu Młodzieży w Katowicach. Warsztaty również z ceramiki mamy w poniedziałek, ale to jest wersja dla dzieci tutaj wiekowo ograniczona, można powiedzieć.
Natomiast w piątek mamy debatę męską i w sobotę zaczniemy tutaj od wykładu naszego gościa, przewodniczącego Rady Dyrektorów Międzywyznaniowego Centrum Dialogu Międzywyznaniowego Doha w Katarze. I tutaj nasz gość wystąpi również w debacie z panem rektorem, z jego magnificencją profesorem Ryszardem Koziołkiem. Następnie zapraszamy na tutaj ceremoniał herbaty marokańskiej, który poprowadzi pani Hasna Esara, Marokanka mieszkająca w Polsce od ponad 10 lat, i prawdziwe arabskie tatuaże z henny, tutaj zdobienie ciała. No i tutaj przede wszystkim warto powiedzieć, że ta sobota zakończy się takim, myślę, taką naszą perełką też wieczorną.
Bardzo serdecznie zapraszamy do Śląskiego Seminarium Duchownego, do nowo wyremontowanej sali. I tam będziemy mieć nie lada gratkę dla miłośników trzech kultur, muzyki trzech kultur, ponieważ wystąpi zespół Ethnos Ensemble, panowie tutaj z Katowic, którzy zagrają nam połączenie muzyki żydowskiej, arabskiej, chrześcijańskiej. Naprawdę nie lada gratka. No i w niedzielę znowu debata trzech kobiet i wracamy do Żydów. Spotykamy się w Katowicach na ulicy 3 Maja 42 w Liceum Ogólnokształcącym imienia Marii Curie Skłodowskiej. Posłuchamy o Żydach katowickich, a następnie tramwajem przejedziemy do Będzina i tam kończymy w bramie Zuckermana.
Jest jeszcze pewien aspekt podróżniczy. W niedzielę jest to spotkanie z Marokiem, które poprowadzi pani Hasna Ezara, właśnie Marokanka, która mieszka tu w Polsce ponad 10 lat. Także co zobaczyć, gdzie się wybrać, jeżeli planujemy wakacje, co zjeść, więc tutaj też podróżniczo też coś się znajdzie.
Jak ci przedstawiciele tych kultur, tych religii, tych wyznań zareagowali na wasze zaproszenie? Oni byli chętni? Czy była trochę taka doza niepewności, braku zaufania? Chcą się dzielić swoimi doświadczeniami?
Na samym początku wszyscy byli może zaskoczeni trochę ogromem tego tygodnia, tymi wydarzeniami, jak to połączyć, jak to będzie, czy będziemy musieli otworzyć się. Był też strach, obawy. Zresztą miałyśmy okazję rozmawiać chociażby z uczestniczkami debaty kobiecej i po 5 minutach okazało się, że tak naprawdę wszystkie wątpliwości się rozmyły, że wszystkie kobiety doskonale się czułyśmy w swoim gronie.
Dokładnie, trzeba po prostu się spotkać i rozmawiać. I to jest taki nasz przekaz do wszystkich. Po prostu jeżeli będziemy rozmawiać i zobaczymy, że jest nas dużo ludzi dobrej woli, którzy chcą po prostu żyć w spokoju i chcą po prostu współistnieć, to naprawdę będzie
Działać razem.
I poszerzać swoje horyzonty.
dobrze. Także i poszerzać swoje horyzonty, no po to służy nauka. Obie zajmujemy się różnicami kulturowymi i obie chcemy Chodzimy do szkół z wykładami i o tym mówimy, że różnice kulturowe są, ale musimy zrozumieć własne ograniczenia. Jak tylko je zrozumiemy, to otworzymy się na świat i świat przyjdzie do nas, bo to też jest piękna sprawa, trzeba o tym powiedzieć. 20 lat temu, jak zaczynałam moją przygodę z koordynowaniem Erasmusa, prawie nikt nie chciał przyjeżdżać do Katowic, no raczej gdzieś tam z daleka. Natomiast w dniu dzisiejszym cały świat przyjeżdża do nas, no i z tego trzeba czerpać.
Gościem rozmowy poranka były dr Aniela Kucharska i dr Cecylia Tatoj z Uniwersytetu Śląskiego w Katowicach, organizatorki Tygodnia Trzech Kultur. Bardzo dziękuję.
Radio eM 107,6 FM.